No to tak nawiązując, ogólnie taką historię mam. Ona się stała naprawdę. I to jest, to mi opowiadał mój dobry przyjaciel, który do nas czasami przychodzi, jest fizjoterapeutą, Arkadiusz Michalak.
Znamy.
Opowiadał, tak, ksywa Manolo 2.
Ksywa Manolo.
Opowiadał mi jakieś historię taką. Jego, nie wiem, ktoś tam z rodziny, prawdopodobnie może jakiś wujek czy ktoś tam był takim stróżem leśniczym. Całe życie był tym stróżem leśniczym, chyba tam ponad 20 parę lat. I była taka sytuacja, że siedział na tym takim, kurczę, nie pamiętam, tak, takiej strażnicy, nie?
Na takiej strażnicy.
I ona jest zbudowana tak, że jest, z przodu jest belka, po bokach jest belka, a z tyłu jest drabinka, nie? I wejście. No i siedział sobie na takim krześle, huśtał się na tym krześle. No i tak patrzył przez lornetkę, tak pilnował tego lasu, bo to było tam kilkanaście lat temu. No i tak nagle patrzy przez tą lornetkę i tak zauważył coś, nie? I po prostu z szoku, jakby zauważenia tego, co zaraz powiem, co zauważył, spadł z tego i sobie złamał tam chyba dwie nogi, nie? No i pojechał do szpitala, no i tak leży w tym szpitalu, no i tak przyjeżdża rodzina i się wszyscy pytają, nie? Że co się stało, co ty zobaczyłeś, nie? Tam, kurczę, no tyle lat pracujesz, no co cię przeraziło, takiego ducha zobaczyłeś, nie? A on tak, no wy mi nie uwierzycie, nie? Co zobaczyłem. No siedzę, siedzę, nagle patrzę, a tam jedzie niedźwiedź na rowerze, nie? Na takim monocyklu, nie? No i wszyscy, no co ty gadasz, chłopie? Ja mówię, no mówię wam, że jechał niedźwiedź na rowerze, nie? I po kilku dniach patrzą, a tam taki nagłówek, tam to było gdzieś, bo ogólnie Arek pochodzi z Siedlec i tam gdzieś jakiś nagłówek, że normalnie tam kilka dni wcześniej z cyrku uciekł niedźwiedź, który jeździł na takim właśnie monocyklu, nie?
<laughs> Ja pierdzielę.
No i tak, taka właśnie historia to jest, nie? Niesamowita.
Ja nie mogę. Dzień dobry panowie, trenerzy.
Dzień dobry, dzień dobry.
W ten wietrzny i deszczowy poranek.
Wietrzny, straszny.
Jak mija czas po śniadaniu, a przed treningiem?
No my jak zwykle każdą wolną chwilę poświęcamy sobie z trenerem, żeby przy kawce zrobić coś dla naszych chłopaków, coś, co może im pomóc.
Pracowicie. A tu taki rzutnik macie. No to jest profesjonalnie.
No, mamy takie małe kino. Profesjonalne.
I co tu się tworzy w tym momencie?
No teraz właśnie mamy analizę, robimy chłopakom analizę meczu z Orłem Miedary. Bo w tym meczu wystąpiliśmy w takim fajnym składzie mieszanym.
A to był ten mecz, w którym nie było naszych studniówkowiczów z 2004.
Tak jest, nasi chłopcy 2-4 mieli ważny dzień, ważną uroczystość, a wykorzystaliśmy to, że ci młodsi pograli z starszymi, doświadczonymi zawodnikami.
Co, więcej pozytywów czy negatywów?
Fajny, fajny mecz. Nie, to zawsze musi być zrównoważone, ale my staramy się szukać tych pozytywnych rzeczy, żeby poprawiać te rzeczy, które nam fajnie wychodzą, ale też zwracać uwagę na coś, co nam szwankuje, ale we wszystkim naszej pracy to jest pozytywizm i same pozytywne odczucia muszą.
Kurde, na kartce widzę, że mnóstwo tego.
No dużo tego jest, dużo tego jest, dużo tego jest z każdego meczu, ale tak jak mówię, Później siadamy sobie i drużynowo, i indywidualnie pod zawodnika, żeby gdzieś tam pomóc mu poprawić go i to...
No tak zawsze tak jest, jak się siada.
Ja powiem humorystycznie, że trener API nawet na tej kartce ma napisane, że w 28 minucie zawodnikowi z numerem 14 odwiązała się sznurówka lewego buta. To jest wszystko, po prostu. Wszystko jest. Wszystko.
Nie, no.
I ty to musisz wyciąć i włączyć do filmiku.
Ja to muszę wszystko wyciąć, przybliżyć, żeby udowodnić mu, że grał z odwiązaną sznurówką.
No tak, bo ty masz tu rolę montażysty, prawda?
Bo ja mam rolę montażysty tutaj, tak, tak.
To jest tak, że naprawdę podchodzimy do tego, że to jest tylko narzędzie, które gdzieś tam może pomóc i korzystamy z tego w taki mądry sposób.
I na kiedy to przygotowujecie?
No to dzisiaj wieczorem, dzisiaj 20:30 mamy odprawę właśnie z tymi młodszymi chłopakami i mamy tam te dwa mecze z Gołębierą i z Zagłębiem Sosnowiec A1, teraz te medale, także to chcemy im gdzieś tam pokazać pewne rzeczy, ale tak jak mówimy, no korzystamy z tego w taki umiarkowany sposób, daje nam gdzieś ta technika dużo możliwości, ale najważniejsze jest to, co pracujemy na boisku, a to jest tylko dodatkiem, który fajnie.
Dzisiaj wieczorem. No ale na obozie jest na to czas, prawda?
No oczywiście, ale to też jest ważna rzecz, która musi być robiona, bo zawodnik musi widzieć samego siebie i bardzo poprawia się w tym elemencie, jeżeli widzi gdzieś tam sam siebie.
Że czas okazja.
Ale tak jak mówię, korzystamy z tego w taki sposób, wiemy doskonale w rozwoju Katowice, że najważniejsze to jest ten prostokąt zielony i tamta praca i robota tam zrobiona.
Tak jest. Ale kurde, panowie macie takie fajne, co to są? Narzuty, ręczniki z herbem klubu.
To są ręczniki.
Skąd to takie coś macie?
Dziękujemy Panie Jacku za te ręczniki jeszcze raz, bo sprawdzają się i widzimy, że sprawdzają się jako ręczniki, jako kocyki, także to jest taki produkt uniwersalny.
A dzięki uprzejmości jednemu z ojców naszego zawodnika, panu Jackowi Jarkowi,
Tata Simao słynnego.
tata Simao, słynnego naszego Pawarda, który wszystkim trenerom nam załatwił takie
Poważnie.
Piękne.
piękne, duże ręczniki z naszym wspaniałym logo.
Aha, taka anegdota z rana.
Taka mała anegdota z wczorajszego wieczoru. Redaktor naczelny, który stoi właśnie za kamerą, wychodząc wczoraj z mojego pokoju, podmienił sobie bluzy. Wziął sobie swoją bluzę, wziął moją bluzę o numerze XXL, zostawiając mi swoją bluzę a la mini z przedszkola.
Przypadkowo. M. Nie taka mała.
Może jem, no ale ja tą twoją bluzę to bym sobie powiesił na lusterku w samochodzie, a ty przyszedłeś się na śniadanie i nie zauważyłeś, że wyglądałeś jak ksiądz sutan, nie, kuźwa? Sam powiedziałeś, że nawet nie zauważyłeś, że twoja bluza ogrzewała ci, znaczy, moja bluza to była, ogrzała ci twoje kolana.
Dokładnie.
A to nie, to już wiedziałem, to już bo wiedziałem, że to muszę
<laughs>
Ale Koloniu, stań no koło
schować.
A rękawy to miał tak, dotąd.
Maćka. Koloniu, stań koło Maćka, pokażemy to.
No.
Widać, że my jeden rozmiar nosimy.
Dzisiaj pan naczelny sportu przyszedł w podomce. Jaka jest różnica gabarytów, widzimy, ale on nawet nie zauważył, że od...
Nie, rękawy to miał dotąd na tym śniadaniu.
I że strach na wróble.
Widelec gdzieś łapał przez...
Ale trener Wróbel nie zwrócił mi uwagi, bo wiadomo, trener Wróbel jest do wyższych celów stworzony, to...
Bo trener Wróbel chciał się pośmiać na śniadaniu, będzie o co chodzi. Ale strach na wróble jak wjechał na śniadanie.
Ja natomiast musiałem na śniadanie iść w krótkim Nie? Bo przecież do twojej bluzy to nie było szans się zmieścić.
Nie ma podejścia.
Nie ma szans.
Nie ma szans!
Nie ma szans.
Słynne nie ma szans!
Pozdrawiamy pana gospodarza z obiektu w Busku o pseudonimie Nie ma szans.
Pogodę prezes zamówił.
Słoneczko pięknie świeci.
No.
No powiedz, gdyby nie ten wiaterek, to by było w ogóle.
To by była bajka.
Na to, co nie mamy wpływu, to nas nie... Tak jest, super, do końca. Jeszcze końcóweczka, chłopcy! Fajnie to wygląda, brawo, brawo, aktywność większa! Dobre poruszenie!
Nie pajacuj, Czarek, tylko trenuj. Co tam panowie, czemu nie trenujecie?
Niestety.
Niestety.
To co się stało?
To znaczy,
No ja mam naciągnięty mięsień kulszowo-goleniowy. Muszę zluzować dzisiaj.
Poważnie to brzmi.
No ale co.
No to wczoraj się coś stało?
Wczoraj no, na treningu przy strzałach. Niestety.
A ty, dziku?
z kostką miałem problemy wcześniej
Się odezwało.
i to nie było do końca wyleczone, ale chciałem grać. Trenerzy też chcieli, żebym grał, no to grałem i dzisiaj się lekko to odezwało. Wolę zejść z boiska i nie ryzykować większą kontuzją.
Tak to jest na obozie, nie? Że zawsze się coś musi wydarzyć. Mako wczoraj już wyjechał.
No.
A wiadomo, co mu jest dokładnie?
To też
To podobno ten bark mu wypadł, nie?
No nie będę się wymądrzał. Tam ma chyba jeszcze mieć rezonans robiony.
Co też opera.
No bark mu wyskoczył i wskoczył. To co można robić na obozie, jak się nie trenuje?
Co można robić?
No co no, siłownia, góra.
Poker, siłownia, no.
Jak nie można nóg, to oczywiście górę można zrobić. Jeszcze rolowanko.
Od nowa.
Jakieś odnowa, wzmacnianie.
Dzisiaj jakaś odnowa jest w planach.
Jest, no, na 19.
Tak w zasadzie, no to nawet jak się nie trenuje, to i tak się trenuje, bo to, czego nie można robić, no to robi się co innego.
No tak.
Czyli na przykład ta siłownia.
Tak.
Dokładnie, no.
Teraz też nie wchodziliśmy w gierki, ale na przykład na podaniach byliśmy, nie? Na rozegraniach i tak dalej.
Na wszystko, co można, to chodzimy.
Trzeba korzystać.
No trzeba, no trzeba.
No to zdrówka, panowie.
Dziękujemy.
Jaki jest plan?
Piłeczkę po prawej stronie tej pierwszej bramki, żeby trafić do drugiej.
Aha, to taki zakręcony rogal.
Masz. Proste.
Jak tam obóz mija, Julas?
Mi się podoba bardzo. Trenujemy całkiem solidnie.
Całkiem?
Całkiem...
Miałeś co do tego wątpliwości?
Nie, no nie. W sumie to nie miałem, ale w pierwszy dzień, że tak powiem, lekko się zderzyliśmy tutaj z chłopakami ze ścianą, bo niektórzy już narzekali, że się czują, jakby byli w trzecim, czwartym dniu obozu. No ale dzisiaj z rana na tym porannym już tak wszyscy się rozruszali, trochę jest w porządku. Trochę ten wiatr dzisiaj przeszkadzał, płatał figle, no ale...
Jeden trening nawet odwołany tam, młodszej grupy.
No jeden tam był, no młodsza odwołana, my mieliśmy przełożony, bo na początku była w ogóle burza. No ale teraz słoneczko świeci, Busko Zdrój, piękna pogoda. Coś pięknego. W drodze na obiadek.
Czas wolny jakiś macie?
Czas wolny głównie spędzamy na...
Spaniu. Do matury się uczycie czy nie?
Tak, no to możemy... O, to ja mogę powiedzieć, bo nasza pani wychowawczyni powiedziała, że mamy wziąć książki vademecum z matematyki, żeby się uczyć do matury i myśmy wszyscy dzielnie wzięli te książki i się uczymy wieczorem.
No.
Wczoraj mieliśmy to nasza grupa maturalna, czyli rocznik 2004, zebranie było w pokoju 40 i tam właśnie się przygotowaliśmy. No tak na lekko 14, chyba 15, 14 zadań maturalnych zrobiliśmy.
Kurde, jakoś ci nie wierzę.
Także nie, no naprawdę, z ręką na sercu.
To z czego zrobić?
Kiedy to było, Julek?
Z czego te zadania robić?
Kiedy?
Wczoraj w pokoju numer 40.
A gdzie ja byłem? A gdzie ja byłem wtedy?
Ty byłeś chyba u siebie wtedy, albo możliwe, że u Jaboli.
U Jaboli?
No, możliwe.
To z czego te zadania? Bo z matematyki to wiem.
No maturalne, no wczoraj akurat ostro słupy, grałem w słupy, to, bo to na bieżąco też, no ale tam były też działania na równaniach i tak, ja generalnie raczej z nauką problemów nie, ja matury, ja zdaję z podstawy i rozszerzony angielski, i rozszerzoną biologię.
Ostrosłupy. Wiesz. No ty się dobrze uczysz, nie? Generalnie. Czyli ty się matury nie boisz. A z czego zdajesz? Z dzikiem też gadałem, też tak zdaję. Rozszerzony angielski, rozszerzoną biologię.
No bo u nas większość tak zdaje.
A to teraz jest tak, że trzeba coś rozszerzonego wziąć?
Tak, trzeba.
A widzisz, to ja byłem minimalistą, ja same podstawy mogłem.
Nie, to u nas trzeba wziąć rozszerzenie, ale w teorii jeszcze my nie musimy zdawać, ale na przykład Miłosz
Ale nie musisz zdać, nie?
Czyli trzeba znać tylko matmę, polski, angielski trzeba znać tylko.
za rok będzie musiał już jedno tak.
Aha.
No i ustne.
No ustne, tak.
Bo to też nowość tak zwana.
Próbne dobrze wyszły, czy tam ktoś miał duże problemy z ekipy?
A to
<laughs> To się nie nadaje.
Dragusia spytaj, to Dragusia spytaj.
<laughs> właśnie zadanie dla ciebie, że do Dragi podejść o tą maturę, jak idą przygotowania, ale rozstrzał, że tak powiem, wyników jest całkiem konkretny. Bo jest tak?
No, jak na boisku, jeden lepszy, jeden gorszy.
No dokładnie, no.
No, no dobra, panowie.
Ale wszyscy dzielnie, dzielnie pracują, prawie tak intensywnie jak na boisku. I myślę, że na spokojnie każdy to zda.
Co, za dużo na nogi sobie wrzuciłeś na siłowni?
Nie no, dobrze sobie wrzuciłem, tylko no wiadomo. Człowiek musi wycierpieć swoje.
Ale jak się chce w szranki z zawodowcami startować, to musisz świecić przykładem.
Oczywiście. No tak, tak.
Nie ma lipy. Jaki jest cel wizyty twój w tym pokoju?
Cel jest taki, że trzeba poinformować trenera, że rozgrywa pierwsze spotkanie w naszym turnieju.
Ilu ludzi gra w tym turnieju?
16.
16 osób.
16!
I trener się zapisał. Trener dostał dziką kartę.
Powalczymy.
A jakie są zasady?
Zasady są takie, że trzeba więcej bramek strzelić niż przeciwnik.
W FIFA 23, tak?
Tak.
I co, grupy? Faza grupowa?
4 4 po 4.
4 po 4.
Każdy rozegra 3 mecze. Najlepsi zagrają.
Losowanie drużyn już było?
Tak.
Same pięciogwiazdkowe?
Nie. Nie ma tylu w FIFA.
Nie ma tylu. Trener co wylosował?
No ja mogłem grać tylko i wyłącznie Arkadiuszem Milikiem.
Juventus. Ja wylosowałem Barcelonę.
Także
Idziemy tam. Idziemy to zobaczyć.
Jasne,
Igor, bądź rozsądny, pamiętaj. A kto jest faworytem?
Myślę, że Jabol.
Myślę, że skończysz na ja.
Dobra, siadajcie.
A Jabol rzeczywiście?
Tak, ma najlepszą drużynę.
Rzesza, zgadzasz się?
Ja powiedziałem, że ja mogę grać.
Z kim on gra?
A jaką ma drużynę?
Masz pana.
PSG, najlepszy jest PSG.
To może zwyciężyć.
Marek Milik. Za Blachowicza.
Arkadiusz musi grać, no na dwóch napastników też, żeby trzeba było wyjść, nie?
No dobra, no to zostaniecie do zera, wiesz, każdy
Tu jest strzał u mnie?
Tak, tak.
Jaki wynik typujesz tu, Jabol?
Tutaj?
No.
Mi się tu siedzi.
Dałbym remis. 2-2.
Się zmienia.
Tu cię wygramy.
Bo tak wybrał gra. A lewy to jest, że w obronie jak ten jest, to nisko na nogach, nie?
A odbiera się piłkę X-em czy
na B. Na B, na B, na B.
Nie, na X. Dlaczego tak?
Aj, Arkadiuszu!
Nie było to przemyślane zagranie.
Kurde, nie umie odbierać piłki.
Piłka bezpiecznie ląduje w rękach bramkarza.
Nie można jej tracić.
Znacznie łatwiej.
Ty.
A nie.
Muszę ją odebrać, o co mi chodzi? No! Jest! 1-0! I gdzie jesteś, kolego? Teraz już jak się odbiera piłkę przynajmniej. Proszę to nakręcić i niech idzie Peter, jak się bawię z nimi. Ale czemu on nie biega jakoś szybko?
Bo Rashford jest szybszy od niego, o wiele.
Gdzie jesteś, kolego? I cyk cię z lewa nóżka Arkadiusza załatwiła.
Po tym podaniu wszyscy Jak to się skończy?
Proszę. I cyk cię.
Trener tam zgrywał coś.
Ja bym musiał teraz więcej na obrońców.
Ja nie wiem, jak to się robi.
A tego nie ma, tego nie ma.
Czego?
Kogo ja tam jeszcze na zmiany?
Ile semi ma rozegrane?
Łączne?
No.
Chyba 13 dni czy coś takiego tam było. 11. 11?
W całym dniu.
No.
No to ja mam więcej.
Czyli ponad 200 50 godzin.
Że Igor Gwizdnął! Że to jest jakiś kawałek! Jak się broni?
Na prawej gałce.
O nie, o nie! A jak się strzela? No, nie wiem sam. No! Aj, kurde, mecz wygrany!
2-2, powiedziałeś, że 2-2.
Dobra. Dużo szczęścia. Ja dużo szczęścia miałem.
Co cichy nogi poniosą jeszcze w tym sparingu?
Zobaczymy, nie no, jeszcze nie jest źle.
No to dobrze.
Dopiero drugi tak, no trzeci, ale tak naprawdę drugi dzień. Więc zobaczymy, jak to tam. Dobrze się czujemy na tym boisku, mam nadzieję, że wygramy.
Pamiętasz ten mecz sprzed roku? 2-2 było z Buskiem. To jest 10. drużyna bodajże czwartej Ligi Świętokrzyskiej.
Ja akurat nie grałem wtedy. Niestety tam jakiś problem był.
Aha.
Ale pamiętam.
Gasiu strzelił taką ładną.
Gasiu, wiem. Janek dostał chyba z wolnego wtedy.
Coś było, no.
Coś było, że na czyste konto nie potrafi czyste konto zrobić. Ale pamiętam bardziej ten mecz z Koroną, bo to był chyba taki nasz jeden z lepszych meczy.
Dobry mecz, nie? Ta piękna akcja, po której bramka padła.
Tak, książkowa.
No.
Zobaczymy, jak to dzisiaj będzie.
W ogóle my w sparingach nie przegrywamy, nie? Bo chyba 6 zwycięstw, 2 remisy.
6 zwycięstw, 2 remisy.
Duże to ma znaczenie, myślisz, dla was?
No na pewno budujemy tam pewność siebie, więc inaczej się wchodzi w ligę, jak się ma 6 zwycięstw i te powiedzmy 2 remisy, niż jakbyśmy my dostali 6 w czopkę i tam powiedzmy 1 albo 2 remisy też, no to zupełnie co innego, ta pewność siebie jest tam wiadomo wyższa i na pewno łatwiej nam będzie wejść w ten pierwszy mecz z Radzionkowem.
No to prawda. Z tobą jak łeb już wyczyszczony, że zmiana klubu, nie zmiana klubu.
No tam jakieś były zawirowania, ale jestem tutaj, pracuję i lecimy po awans.
Tak jest. Jaki, trenerze, wynik w meczu Rozwoju 2-7, 2-8 z Termalicą Bruk-Bet Nieciecza 2008? Bo są pewne rozbieżności.
5-2.
5-2. Jest to? Dobry meczyk?
Dobry, dobry. No drużyny tu cechują się wszystkie taką fizycznością, nie? No, zagrało trzech chłopaków 2, 2-7 czy tam 4, którzy, żeby tam troszeczkę więcej jednostki mieli, bo dzisiaj tam nie mieli zajęć po południu, troszeczkę bardziej taki luźny dzień, więc ci, co mniej grali w tygodniu poprzedzającym, zagrali sobie z nami, żeby gdzieś tam też łapać minutki.
7. Nieciecza specjalnie tu przyjechała?
Tak, nie cieszę specjalnie. No bliziutko 45 minut, gdzieś tam kontakt z trenerem. Mieliśmy na początku nawet z rezerwami grać, ale potem coś się tam poprzestawiało. Na 2-3 roczniki mieli przyjechać, ale coś im tam powypadało i nie dało rady. Ale bardzo przyzwoity sparring. Pogoda nawet dopisała, nie pada, chłopcy wybiegali. Oby tylko zdrówko było, bo tam kilka takich drobnych urazów.
Jak tam nasi najmłodsi na obozie grzeczni?
Grzeczni, grzeczni, bardzo fajni, sympatyczni ludzie. Już poukładani, to już nie te czasy, kiedy były problemy na obozie. Teraz każdy już mentalnie i ze świadomością przyjeżdża po to, żeby tu przepracować i jakoś się zaprezentować jak najlepiej.
Kto te bramki dzisiaj strzelał?
Drzał, Holeczek, Zander Lazar, Wiktor Nowak z 2-7. Ostatnią bramkę, która tam już po końcówce gdzieś tam chłopak 2-7, więc fajnie.
No to mamy komplet. Co robisz, Lloyd?
Obowiązuję ochraniacze, żeby nie latały podczas meczu.
To cię będą kopać przeciwnicy.
Zobaczymy, no. Oby nie kopali.
To coś daje na nadgarstku?
Nie, ja sobie moją bransoletkę na szczęście owijam, bo to jest taka, której się nie zdejmuje, ją się wiąże raz i już tak jest do końca. No i...
Do końca czego?
Aż się zerwie. Aż się zerwie i podobno jak się zerwie, to całe szczęście jest przekazane.
Znakomicie.
No, także...
Piękna teoria. Kto cię nauczył?
Moja kobieta. Kiedy mi dała moją właśnie bransoletkę, to całą historię mi opowiedziała, jak on dostała przy zakupie.
I to ma imitować bransoletkę teraz.
Tak.
No dobrze, to oby ci przyniosło szczęście.
No. Oby, oby.
Niekoniecznie dzisiaj, ale w lidze.
Też, ale dzisiaj też może, nie?
Jasne. Modelu, jak to jest tyle jeść i być takim szczupłym?
Geny.
Dobre czy złe?
No, myślę, że dobre.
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 Nie uwiera cię to.
Nie, oj, w życiu.
Ale pan kulturka. Drożdżówka, herbata ciepła.
No co, no czego więcej chcieć?
Pożyje się. No. I oby bez roboty w czasie meczu.
O, żebym tak właśnie siedział całe <laughs> 90 minut.
Przypominam, jaki był wynik ostatniego spotkania z nimi. 2-2? 2-2 i no 2-2. Tam jakieś lotowe sytuacje były niefajne i tak dalej. Także zagrajmy dobry mecz, pograjmy długo w piłkę, żeby oni pobiegali, żeby oni poczuli, że my jesteśmy drużyną, która ma kontrolę nad meczem, dobra? O to chodzi. Pograjcie długo w piłkę. Nie chodzi o to, żeby za każdym razem zdobywać bramki, żeby za każdym razem iść po bramkę i tak dalej. Pograjcie w piłkę, utrzymujcie się dużo przy piłce. Obym się nie mylił.
W pierwszej połowie poprawka na wiatr, ci zawodnicy z przodu troszeczkę niżej zejdźcie, dobra?
Pamiętaj.
Dobra. Pamiętajcie, że krzyczeli, nie? Czy niżej, czy wyżej. Dobra. I cały czas głośno.
My utrzymujmy się przy piłce. Nie chodzi o to, żeby już nastrzelać bramek. Za każdym razem iść bramka, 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 strzał. Nie. Starajcie się pokazać swoją jakość, a to też będzie świadczyło o tym, że wy będziecie nabierać pewności siebie, dobra?
Daj łapkę, daj.
Brawo, brawo za doskok, brawo Cichy, Roxy, Misz i Szymek.
Juuu.
Na środek tutaj damy rzeźkę, a tutaj ten.
Chyba jest tak na ten.
Wyglądało.
Wygrywamy, to ja nic nie mówię. Jak będzie remis albo przegramy, będziesz mówił.
To ty to powiedziałeś, a nie ja.
No nie, to już tak wiesz, wyciągam wnioski po prostu z każdego z meczu. Nie no, zadowoleni, ja jestem zadowolony ze sparingu. Graliśmy po prostu dobrze. Na te zmęczenie to jest teoretycznie drugi dzień, były 4 jednostki treningowe przed tym meczem, ale były 3 podwójne i to jest naprawdę ciężko już. Nogi są nabite, zmęczenie jest, no ale gramy tak jak w tamtym roku według mnie. Czyli cała drużyna żyje, no i dobrze to się ogląda.
Chciałem powiedzieć, że Bartek jest najlepszy.
Ale czy jest nagrane na kamerze, jak Piotrek poszedł lewą stroną, sam sobie puścił, dał asystę z lewej.
Ale asysta jest nagrana.
Jest nagrana? To ja nic więcej nie słyszę.
Asysta jest nagrana.
Dziękuję Ci, Maćku, jeszcze raz.
Dziękuję.
Maciek, na jutro nowa historia będzie, pamiętaj.
A ja chciałem jeszcze jedno powiedzieć, Piotrek zjadł 3 carbonary przed tym meczem, dlatego tak dobrze.
I bochen chleba.
Jeżeli chodzi o drużynę przeciwnika, bardzo wymagający sparring partner, można powiedzieć, że najbardziej wymagający w dotychczasowych meczach kontrolnych. Gratuluję drużyny, bo na tle tutaj mojego zespołu zdecydowana różnica była widoczna. I co mogę powiedzieć? No, gratuluję i życzę awansu do Ligi Trzeciej.
No dziękujemy.
Bo mamy też duży potencjał dzisiaj, troszeczkę może byliśmy, nie wiem, czy nie graliśmy tej swojej piłki tak, jak powinniśmy. Może zasada ta, która mówi, gramy na tyle, na ile nam przeciwnik pozwolił. Wy nam dzisiaj mocno utrudniliście rozwinięcie naszych atutów, ale myślę, że w lidze u siebie będziemy bardzo groźni.
Dzięki, powodzenia.
Dzięki, powodzenia.
Co, Koloniu, straconych bramek nie będziesz wycinał z kamery.
Bo chyba dobrze, nie?
Dobrze, no super.
No, dzisiaj tak troszeczkę tego przeciwnika zdominowaliśmy i...
A jak to na trybunach? Co usłyszałeś na trybunach? Jakąś rozmowę dwóch kibiców?
No, można powiedzieć, że bardzo przystojny jesteś. <laughs> Nie, pyta jeden kibic drugiego, mówi, to druga liga jest. Ten mówi czwarta. Czwarta! <laughs> Że... Miło, że tak docenił to gościu.
Najlepsze podsumowanie. Najlepsze podsumowanie.
No.
Jak trener Rozwoju, a prywatnie współlokator niezależnych mediów klubowych podsumuje sparing z AKS-em Busko-Zdrój 4-0 zwycięstwo dzisiaj z 10. drużyną czwartej Ligi Świętokrzyskiej.
Nie ma co patrzeć, czy to jest drużyna dziesiąta, bo mierzą się rok temu z tą drużyną.
2-2 było.
Było 2-2, to był mecz, można powiedzieć, na styku, a dzisiaj uważam, że byliśmy drużyną zdecydowanie lepszą, ale patrzę przede wszystkim na nas, na drużynę i wypowiedzi chłopaków, bo w luźnych rozmowach nawet usłyszałem, że są bardzo zadowoleni, więc oni też to czują, że ten mecz był pod nasze dyktando, ale nadal jest nad czym pracować.
Drużyna idzie na odnowę, powoli ten trzeci dzień zgrupowania dobiega końca, także dobranoc, do jutra.
Dobranoc, do jutra. Gratulacje, chłopaki, bo zagraliście całkiem niezłe spotkanie.